Cześć moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Pamiętajcie, jeżeli coś kupujecie lub kupujecie Pass Royala, użyjcie kodu pOwP, będę wam naprawdę wdzięczny. Dzięki, musiałem to wepchnąć. Wybaczcie, ale muszę to wepchnąć. Dobra, jesteśmy dopiero co niedawno po aktualizacji, jesteśmy po zmianie balansu i już zaczyna nam się klarować nowa meta. Cieszcie się z niej póki możecie, bo może przyjść szybki, lekki rebalans, ponieważ parę kart się troszeczkę za mocno zrobiło OP. I teraz wam pokażę deck, który aktualnie chyba drażni lawaluniarzy. W końcu byłem świadkiem, jak lawaluniarze płaczą. Nie mam nic do was osobiście, ale po prostu zmieńcie <laughs> deck. Dobra, więc po ostatnim balansie meta wygląda tak. A może nawet podobnie. E-barby muszą być chyba praktycznie teraz w każdym deku. E-barby tam leciutki dostały buffik, więc e-barby z glutem dają radę. Do tego jeszcze healerka. Nie wiem, ja jeszcze tym deckiem nie grałem. Właśnie przed chwilą go skopiowałem i za chwilę go z wami przetestuję. Więc serdecznie zapraszam. Dobra, to będzie ten odcinek serii. Jeżeli coś mi nie wychodzi, to nie nagrywam. Pierwsza walka nieudana. Pierwsza walka kompletnie nieudana. Zobaczymy, jak wyjdzie mi druga walka. Dziadek Mróz. Trzeba tym deckiem się nauczyć grać. Dobra, zobaczmy, co on tutaj ma. On będzie na golema grać. <clears throat> Będziemy na golema grać. Dobra, dobra, na razie jeszcze nie jesteśmy... Czyżby to był na golema? Może... Tak, na golema. To ja też zacznę. Mam Inferno Dragona. Mam elitki. Jakby mi się to udało przeforsować. Dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie. No golem tu mój bije. Ja jego też niestety tam troszeczkę poobijałem. Nie za mocno. Dobra, Baby Dragon jakoś tu. Oho. Trzeba tego Dark Prince'a zatrzymać jak najszybciej.
Dobra. On golemem wychodzi. Myślę, że może mi się uda przyatakować. Dobra, trzeba tą łyczkę tam z tyłu. Dobra, może się uda na golema. W ogóle Rage'a mało używałem. Mało Heal Spirita używałem. Zobaczymy, dobra, Heal Spirit. Trzeba się nauczyć tego deku. Myślę, że trzeba się naprawdę nauczyć tego deku. I będzie mocny. Będzie mocny. No, pierwsza walka, dobra, na odcinku pierwsza walka wyszła, ale to jest moja druga walka tym dekiem, żeby nie było. Aha, no widzicie, nawet on tutaj ma elitki, więc elitki są właśnie spotykane, dobra. <clears throat> Ja z lustra jeszcze, no chyba go elitki z lustra mi jeszcze sieknął. Widzicie? Elitki są mocno spotykane teraz w tej mecie na arenie. Ziścił się koszmar wszystkich <laughs> graczy, którzy nienawidzą elitek. Dobra, robię ostatnie podejście pod nagrywanie tego odcinka. Nie wiem, czy mi się uda. Zobaczymy. To jest jawne znęcanie się nad Powpikiem. Tak nie powinno być. Nie umiem grać deckiem. Jaki jest wniosek? Meta jest do bani. Meta jest do bani. Taki wniosek z takiego <laughs> dzisiejszego odcinka mam. Dobra. Potestowałem ten deck. Ja mówię, w tej mecie aktualnie dużo elitków jest w różnych kompozycjach. Ja ten deck wziąłem z Royale PI, bo jest na razie chyba największe zapotrzebowanie na ten deck. Dużo osób właśnie daje połączenie gluta z barbami, więc życzę Wam powodzenia. Mam nadzieję, że szybko przyjdzie jakiś rebalans, bo ja chyba nie wytrzymam kolejnego sezonu z takimi <laughs> dekami na arenie. Hog Riderami i Barbami. Jeszcze z lustra. Dobra, trzymajcie się, cześć.